Miejscowość Kupno, numer budynku, pożar sadzy w kominie.
Przyjąłem, zbieramy obsadę, zaraz potwierdzę Ci wyjazd.
Zrozumiałem. To będzie od was z remizy, jak będziecie jechać, to w stronę Bukowca.
Kolbuszowa 998 do odbiór.
Zgłaszam się.
Zgłaszam wyjazd GBA, obsada 6 ratowników, kierowca podłączony z uprawnieniami.
Przyjąłem, Kupno wyjazd.
Dojedziemy to na spokojnie lance przygotować, Krzysiek. Nad autopompą po lewej stronie przyczepy. Kolbuszowa 998, OSP Kupno na miejscu, na rozpoznanie.
Przyjąłem.
Kolbuszowa 998 dla Kupna.
Zgłaszam się.
Podaję Ci sytuację, pożar sadzy potwierdzam. Żar już jest wybrany trochę przez właściciela. Rozwijamy w tym momencie lancę kominową i będziemy powoli gasić.
Siły i środki wystarczające?
Tak, siły i środki wystarczające.
Prawidłowo.